Jo, w kolejnym filmie z...
Super Mario sześćdziesiąt cztery.
Ja mam zepsutą kamerę, więc Wojtek sam otwiera drzwi do piętra następnego. O ja.
Gdzie tutaj było przejście jakieś śmieszne? Jakiś bug był.
To jest bug, którego nie znajdziesz, bo nie jesteś prawdziwy Sigma Gamer.
Aha, gdzie jest Toad? Zdobduję Toada.
To jest drugi Toad, który daje gwiazdkę. I tu gdzieś jest nawiązanie do Zeldy Ocarina of Time.
Na górze. A.
Zanim wyszło Ocarina of Time, gdzieś obraz jest taki.
To?
Nie.
Myślałem, że wróżka.
O tutaj. Że, że taką piosenkę można zagrać Ocarina of Time.
A, jak... A, okej.
Dobrze, więc gdzie jest dziesiąty świat?
Najpierw...
Tutaj.
Na pewno nie ten?
Nie. I patrzcie, jaki piękny pokój. Czekaj, gdzie jest? Nie ma lustra. Usunęli. Nie ma lustra.
O. Jesień.
Snowman's Land! Kolejny zimowy poziom.
Jej dawno nie było.
To jest najtrudniejsza gwiazdka w całej grze.
No, taka trudna, że ja muszę spróbować. Ja daj mi spróbować.
Kurde, rzeczywiście trudno.
Daj mi spróbować.
Daj mi spróbować! Daj mi! Daj mi!
No kur...
Przestań dotykać guzik! O, Moneybag, nowy przeciwnik.
Dopiero wróci Super Mario trzy D World. Chyba. Co pamiętam.
Dobra, ja nie wiem, jak to się robi trikowo, ale...
No bo ta kamera mnie tak wkurza, no.
Ale można o tak zrobić po prostu.
Wiem, ale chciałem fajnie to zrobić.
Ja też chciałem fajnie, ale widocznie Luigi nie skacze tak wysoko jak...
A moja kamera mi...
Luigi skacze tak samo jak Mario.
A moja kamera nie współpracowała ze mną.
No kam kamera w Banjo lepsza.
No, a ludzie dalej narzekają, że jest słaba w Banjo.
To jest perfekcyjna, jeśli umiesz grać. O, to jest też łatwa gwiazdka. To ogólnie jest dużo łatwych gwiazdek. O, o, sam muszę go pokonać. O, o, dawaj na ring, dawaj na ring. Kop, kop, kop. O, moja dupa.
O.
To jest zimna jak...
I lód.
No.
<laughs>
Robi to samo co lawa. Trzy damage'u i pali. Tak, lód pali.
O nie, musimy na górę wejść.
Z armatą. O, czy ty chciałeś mnie uderzyć i sam się uderzyłeś?
Ała! Nie! Nie, bo ja chciałem tutaj spróbować wejść tym log jumpem. O, yeah! Chciałem wejść to... to...
Ja idę z bombą pogadać gdziekolwiek ona jest.
Ja chciałem do iglo wejść. Ja chciałem do iglo wejść.
To iglo.
Mi się nie udało.
Ej, jak to... No.
Dobra, w jednej gwiazd... W jednym pudelku jest gwiazdka, w drugim... Mm,
Muszla. I utonąłem.
więc...
Bo była zimna woda.
Więc po prostu chwycę to...
Gonię cię.
Here we go! Co zrobiłeś dziś ciekawego w swoim dniu, Mario?
Nie.
Ulepiłeś bałwana?
Ulepiłem Xaviera.
Czy ty w ogóle ulepiłeś w swoim życiu bałwana chociaż?
Tak.
Naprawdę?
No. W szkole.
Było tak? Hmm. Ale ze śniegu.
Tak. A z...
A nie, nie z czegoś innego.
Ze śniegu. A z czego?
No nie wiem, dużo jest materiałów na tym świecie.
Nigdy nie słyszałem, żeby ktoś podał z czegoś innego bałwana.
Na pewno?
No.
Okej.
Jakbym mógł tam wejść.
W ogóle to jest takie dziwne miejsce, bo nie można się tu dostać później, jak już nie ma tych wrogów. O.
Albo sieję Sigmą i się robię jakieś super triki.
Chociaż może... Mo, może jest jakiś sposób. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś to robił, bo nie było potrzeby. Ale pewnie jest, że skaczesz z góry tutaj, nie? Czy coś. Także jeśli zabijesz wszystkich przeciwników i jesteś słaby... No czemu nie mogę go zabić? O.
No bo...
Jesteś słaby w Mario, to...
Nie no, ta kamera mnie tak wnerwia dzisiaj.
W ogóle ten wróg Monipax to można duplikować go. Taki glitch jest. Ja zbieram kasę Mario, nie wiem jak ty.
Ja chcę wejść do iglo.
Zabij przeciwnik Mario.
Ja wtedy za pierwszym razem wlazłem, no.
Ma... Ale Mario! Zbieraj Mario! Fuck!
Chcę wejść do i...
I już nie mam muszelek, nie zrobimy tego.
No to wejdę do iglo i zbiera... zbierzemy tam gwiazdkę. Może w końcu mi się uda.
Już mam dwadzieścia.
No i...
Ale dawaj, chodź.
No kurde, no!
Nie patrzcie na gameplay Mario, o, słaby jeszcze.
No ja to wtedy za pierwszym razem zrobiłem, no i teraz nie mogę.
No, no dobra, ale zbieramy coin <laughs> i tak.
No dobra, no.
Zabij ich chociaż.
Ale w igle też są coiny.
Czemu ja mam wszystko za ciebie robić?
Nieprawda. Bo mówi...
Tak? A ile gwiazdek dziś Mario słapał?
Eee, policzę. Je, jedną.
Tak?
No przecież złapałem bully.
Kiedy?
I jeszcze to kończyłem go.
O, it's right. Ukradł mi killa.
Nieprawda, nie ukradłem.
Jestem za wolny na niego. You spin me right round, baby, right round. Like... Nie robię tego.
Ja tylko chcę...
Kurde, mogę się poświęcić przecież, żeby to złapać. No tak.
No! Ej, no kurwa.
O, do, dobra, ale dalej żyję, dalej żyję. Zbiorę trochę coinów zbiorę i złapię tamten coin.
Przepraszam.
To, to są bardzo łatwe coiny. Na sto. Dobra, Mario, ja się poświęcę.
Dobra.
O, nie, nie. Ma Luigi, zostaw to.
Sio?
Nie no, tu wiatr wieje. Czemu tu wiatr wieje?
No bo...
Right?
No bo lubi.
Takie randomowe. O, jeszcze jego mogę zabić, no tak.
Sio.
Nie będę robić glitcha z duplikowaniem, bo nie umiem.
Ja się stoczyłem. Okej. O.
O. Mój joystick odpieprza od tego, co się stało.
Zobacz to, co ja teraz robię. No!
Dobra, jeszcze, jeszcze nie ma tej gwiazdki, jak coś. Porobimy na sto.
Okej. Ja tam chcę coiny złapać, tam gdzie są takie... Z...
Nie, ja muszę zmienić joystick, pauzę. Dobra, mam lepsze baterie chyba.
I udało mi się. Uuu.
Ja z tą pauzę zrobiłem specjalnie, żeby on zaczął cheatować jak coś, nie?
No, dzięki. Wydałeś się.
O, jestem tu za pierwszym razem. Co ty myślisz, Mario?
Gdzie był Pał? Gdzie to było to iglo?
No, to jest bardzo blisko. Trzeba skoczyć. Ja tu pójdę po coiny ekstra po prostu. A, a, nie, I fucked up!
No i, i spadłem. Na dwójkę jest. Czapka?
Czapka Luigiego?
E.
Zabrałeś mi czapkę, gościu.
Myślałem, że ci da, odda czapkę. Ja mam dwa...
Jaki złodziej. On ma dwie czapki. Czy to znaczy, że ja będę mieć dwa razy więcej damage'u?
Tak.
Sprawdźmy, ile on robi. Tak! Fuck! Dlaczego Mario?
Nie robi normalnie trzy?
Do, do, dobra, ja robię challenge bez czapki. A. Nie, nie mogę tam wskoczyć, jestem za słaby. Nie, nie jestem taki słaby w Mario. No i tutaj gdzieś trzeba wskoczyć po prostu do igla.
Ja...
A, trzeba tam, dobra.
Ba, pa, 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 pa.
A no tak, jesteśmy w tej samej sytuacji. Albo muszelką, ale nie wiem, czy muszelka jest. To właśnie, gdzie jest ta la bomba? Ona chyba w igle jest.
No. Ja pa, ta, pa, tu. No, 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 no.
Dobra, mogę skoczyć do igla. Right? This is it? I don't know. O, tu jeszcze więcej coinów, ale to później.
Siema. Jestem tam?
Tak. E, e.
Mm.
No mam czapkę z powrotem, jej.
A ja mam dalej dwa, może.
On dwa robił damage'u, a ja dostałem trzy damage'u wtedy.
Aha.
Kurczę, pieczone.
Kurka.
O, znalazłeś tam przejście. Teraz mamy armatę otworzoną. Cutscene skip activated.
Gdzie czap?
Szkoda, że te życia nie przechodzą dalej. Właśnie, gdzie ta czapka?
Za tobą.
O, lubię tą muzykę. O, spotkałem kogoś czerwonego teraz.
Tak.
A, really though? Where am I?
Ała!
Widziałem, tam coś się działo. Jak on tam jest? Tam było niebieskie.
Oh! What?
No, biegaj się obok tego patrzy. Here we go.
Mogę zabrać czapkę? Okej.
Jakie można wyjść na zewnątrz?
Ja, a, a bo gwiazdkę nie może, zapomniałem.
Bo tutaj coin zostały to. Zabrałeś coś?
Mm.
O! I teraz spam, spam, spam. O, o!
O nie.
Co nie?
O tak.
Ja jestem God Gamerem.
Jesteś, ty, ty jesteś cat gamerem? Kot gamer?
God Gamer.
Nie, kot. Okej, teraz za czerwone coiny zbieramy.
No ja już zebrałem, więc można wziąć tą gwiazdkę.
To pierwszy zbierze. O!
Nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, gdzie jest gwiazdka.
Nawet blisko nie jesteś.
Woohoo!
Shell shredding for red
Mario dostał to życia, ja nic. What?
No.
Snowman's big head. I'm gonna give that snowman some head tonight.
Okej, musiałem to słyszeć. Tak to będzie pierwszy.
No ja lubię dawać bałwanowi głowy. Niech ma. Co ty byś nie dał, nie?
No nie!
Ty byś nie ulepił mu głowy. Dobra, muszę jeszcze wyżej strzelić, bo to, to się da zrobić. Widziałem to. Da się to zrobić, to jest droga na skróty. Trzeba jeszcze wyżej.
Wow, dwa razy rzędu zrobiłem, jestem lepszy.
Niestety nie ma Goofiego. O, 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 no! Widziałeś, gdzie byłem?
No, a ja, jak ty spadasz, to ja spadam. Ustawione.
Troszeczkę wyżej bym w drzewo trafił, więc jeszcze wyżej wceluję.
Znowu to zrobiłem.
Dawaj w drzewo. O! Oh my god, nie. Luigi, Luigi. O.
Pingwin, czekaj! No!
Czapka Maria.
O!
Jesteś... Jestem łysy!
O, o!
O. Jakiś bałwan chyba ma... O! Jest tam. Dobra, idź do Inkla, ja mam czapkę.
Okej. No!
Ej, pa jak ja wyglądam. Mam czapkę! Czy mam czapkę zieloną moją? Bo wziąłem obydwie. Byłem greedy. Dobra, można muszelką tam iść.
Chwila, pokażę, pokażę ci trik. Zobacz to.
Ja idę muszelką tam.
Okej, to będzie szybciej. Fu! Tego nie musiałeś otwierać.
Pomyliły mi się pudełka.
To będzie pierwszy. What the Sigma?
I można włączyć muszelkę guzikiem Z.
No i jako...
O.
Oj.
Widzieliście, widzowie?
O, byłem pierwszy.
O, nie, nie, nie troluję.
Au. Au. Au!
I tu trzeba wskoczyć. I mamy. Kolejna gwiazda.
Ty mnie... Ja chcę czapkę. Gdzie jesteś? Daj mi czapkę!
<laughs> A, a, jakie triki na trzepaku.
You stupid Sigma.
To cały świat skończony już.
No, krótki świat. Zobaczmy. No, to wszystko.
O.
Ile trwa odcinek? No to idźmy do wodnego.
czternaście minut.
Teraz ten wodny.
No to w ogóle jest tyle kopii obrazów światów, co nie?
No.
To jest następny? Tak.
Myślałem, że to dziesiąty, nie wiem czemu.
Fajna mechanika w tym świecie jest. Czy Wojtek wie o niej?
No ja, kurde, siedem gra, jak się nie mylę.
Wiesz, wiesz jaka mechanika jest, czy nie?
Może powiedz mi, może nie wiem.
Że zależnie od jak wysoko skoczysz do obrazu, to o tyle wody będzie.
A, ta, pamiętam, no.
O.
Trochę o tym zapomniałem, ale mi się przypomniało, że wiedziałem.
Także na, najlepiej mieć wodę na, na samym szczycie zawsze raczej. Tak mi się wydaje. Dlatego ja skoczyłem wysoko, ale ty skoczyłeś nisko, więc to się zaliczyło. Okay, ja już jestem blisko gwiazdki jednej.
Y, ja też. Chyba.
O, tak można kamerę sobie ustawić na Luigi Cam, okej. Ty masz pewnie Mario Cam.
Jestem teraz streamerką z kamerką.
Teraz na samą górę trzeba ustawić, a potem na sam dół.
Tak.
Albo teraz na sam dół, bo mam pomysł, co można zrobić.
Co można zrobić?
Speedrun. Robię gwiazdkę.
Okej.
Tra zaufaj mi.
Mhm.
Spocz.
A to chcesz zrobić?
No. Idziemy. D- dajmy na górę.
Tu gdzieś jest teleport.
Czy ja pamiętam gdzie? Nie.
Tu chyba trzeba wodę podnieść, tak? Już nie pamiętam.
N- nie trzeba.
Na pewno.
Albo podnieść, no.
I teraz tędy.
O, wow!
Już nie pamiętam, skąd jest to miasto, co widać w oddali. Ale jakieś ładne miasto i tyle teorii spiskowych jest o tym mieście z jakiegoś powodu.
No bo jest scary. Au!
Zatopione miasto z Mario sześćdziesiąt cztery, nie? Tak, takie legendy później powstają. Co, mam tutaj wskoczyć?
Okej, to ja poczekam na dole. No, na tym jakbym deska.
Aha, że obie deski zrobić.
Jedną chyba. No tą.
No i teraz Mario to zrobi.
Jestem tu. Jej!
Liczę na twoją wygraną. Tymczasem ja idę schować tą wodę tam, gdzie powinna być.
Wypiłeś... Luigi pije wodę.
I dlatego mówią na mnie Jezus.
Aha, okej. Okej, skoczmy na...
Przemieniam wodę w siki! Przemieniam wodę w siki, jestem Jezusem. Można to zrobić, Shocking Arrow wcale. No trochę nisko skoczyłem.
No.
To takie średnie musi być, średniej wielkości woda.
Albo najlepiej najwyższa. Okej, robię speedrun. Po co to było? Kto będzie pierwszy?
Challenge. A, nie wskoczę tam, bo nie umiem skakać, zapomniałem.
Luigi sobie przypomniał, że nie umie skakać. Wow!
Pamiętam, jak to było kiedyś ciężkie. O, nie zrobię tego na czas. Nie przyjdę tu.
No ej! Co jest? Syzyf! Syzyf!
Dobra, i tu można łatwy skok zrobić.
Dobra, zrób to za mnie, bo ja, bo ja trochę utknąłem.
O, przeskoczyłem po prostu przez to.
No, jak mam tam się dostać? Stąd? No co?
Ok, i tutaj takie strzałki są i można na nie kliknąć i widzicie, idzie dalej.
Czemu po prostu... Czemu nie zrobić long...
Ale ja po prostu zrobię long jumpa. Chciałem tylko pokazać.
Nie wiem, po co to jest tak zrobione. <laughs> Można po prostu skok zrobić.
Zapomnieli, że taki dobry skok jest w grze po prostu.
Nawet normalnym skokiem chyba można.
O, teraz ja chciałem jak najwyżej.
A, okej.
Dobra, no to robimy sekrety. A później jak najwyżej.
Okej, ja pamiętam, gdzie był jeden secret.
Trzeba... Pudełeczko.
One secret found. No tam było.
Niezły skok, co nie?
No.
Taki potrójny. A tutaj też jest, czy nie? O, tak, tak. Coraz więcej. O! Nie chciałem tu być. A może chciałem? O, niebieska. I love money.
Mhm.
So much money.
Chyba na górze było jeszcze.
To tam pudełko jest jedno. I jeszcze coś.
Pyty, pyty, pyty.
Roar! Roar!
Też jestem na górze. Bro, rusz się!
Bro!
Bro, rusz się! Same...
He, he needs to reload.
No, ej, ej!
Czy ktoś widział tego moonwalka? Dude, he needs to reload, man. He needs to reload. He needs to reload. Like, bro, he needs to reload. You know? Bro, he needs to reload! What?
No, <laughs> nas dwóch nie mógł chyba.
Nie. Co się dzieje? O.
O, dzięki. Szybko! Zatopiłem się.
Idę stąd. Screw this.
Zatopiłem się w, w podłodze.
Robić coś innego.
Let's go!
O, to podniesiesz tam wodę od razu. Czyli jeśli coś tam jest.
Gdzie to jest?
Ty właśnie, tam nie ma teleportu. Ty chyba tam te... Ja muszę zrobić na dół.
I need to know if that's a teleport.
Jej.
Myślę, że to jest teleport. No poczekam, aż Wojtek to zrobi.
Jej.
Mamy dużo coinów, można od razu tam złapać.
On tutaj był, no.
Tutaj? O!
Fioletowego mężczyzna. O.
Znalazłem. Tylko że pompa jest tam.
I gdzie to?
Czy jest tu to podnoszenie wody, czy nie? No. This is useless!
Tylko jak mamy te...
Ej, pa, tutaj gwiazdka jest ta! Można się tu tepnąć po prostu.
A gdzie jest bomba? A tam.
No.
Musi być wysoko woda.
Yeah.
Próbuję jakiś super skok. Pamiętam, że zrobiłem raz super skok stamtąd.
Ja, ja zrobiłem bardzo dobry skok teraz.
A w ogóle wiesz, tam się da go złapać stamtąd?
Tak, my, pod, my podniesiemy wodę i...
Chwila, chcę spróbować raz.
I love coins so much.
Tutaj dookoła są tam coiny. Wieżyczki. Ale ja idę tutaj.
Tylko trzy tu były.
No. Nie. Zabiję fioletowego mężczyznę. Fioletowy mężczyzna versus ja. To wygra. Nie! Uf, żyje. Dokończ go.
Mamko, bracie! Ra, co za grubas!
Czanki. O, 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 o! A!
Ja tu nawet coinów nie widzę. A gdzie są dwa ostatnie coiny?
Ja chciałem do bomby iść.
O!
A we dwójkę spadliśmy na sam dół.
Nie wiem, gdzie są dwa ostatnie coiny. Chyba... Czy my musimy?
A ty, a zrobiłeś od pauzy, czy nie?
Tak.
Okej.
No mam zrobić. Teraz robię pauzę z powrotem. Wojtek odblokował armatę.
Potrzebuję, potrzebujemy tylko dwa coiny.
Teraz, teraz tylko nie wiem, czy jak tam nie pójdziemy do tego miasta, to nas nie tepnie obu. Ktoś się tam musi pójść. Poświęcę się.
Ale, ale nas chyba obu tak.
Właśnie nie wiem, co się stanie.
Ty.
I nie wiem, gdzie ja mam strzelać nawet.
Dobra, ja to zrobię. Ponieważ czuję się Sigma.
You're such a sigma, wow.
No!
A czy woda jest wystarczająco wysoko, żeby tam skoczyć po prostu? Bo można tam skoczyć, jeśli woda jest wysoko. Okej, Wojtek mnie nie słyszał po prostu.
Nie. Jest za nisko.
Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Można wypaść ze świata oczywiście. Ale ja tego nie zrobię dziś. Panie, panowie, ja zbieram coina.
Tepnij nas dwóch na sto procent.
Tak mi się wydaje właśnie. Kurde, nie dali tu żadnych coinów.
Siema.
Ale będziemy mogli wyjść, czy nie?
Nie.
I don't know.
Tak. Nie. Może. Ja się zacznę cofać. Zbierz dwa coiny i gwiazdkę.
Oh.
O! Yy.
You've doomed us all. You've doomed us all!
Mm. Czy mogę teraz po...
Jak? Wojtek!
Szybko!
Wojtek!
Szybko zbierz coiny!
Wojtek!
Szybko zbierz coiny, bo ja też muszę wodę!
Wojtek!
Ej, zbierz te coin.
Ja...
Czemu nie zbierasz coinów? Ej, czemu nie...
Wojtek, czemu?
Bo myślałem...
Co?
Bo chciałem, jak zbierzesz, to chciałem od razu wrócić się.
Nie.
O! O! Za późno!
Metal Luigi is gonna save your ass. Czekaj, czemu jest tak dziwnie?
No bo jest fajnie.
Panowie, what the f...
Co?
What the heck? Jesteśmy uwięzieni.
Zresetowało się.
No właśnie.
Eee...
No to rip tamta gwiazdka.
Może trzeba zrobić fajne skoki.
Um, do, do następnego filmu w, z Mario sześćdziesiąt cztery?
Chwila. Czemu?
No patrz, jak tu odcinek już jest.
O kurde, okej.
Yo!